W takim wyjątkowym momencie, ponieważ gmina Prudnik wspólnie z Urzędem Marszałkowskim, ale tak finalnie i fizycznie ze Szkołą Medyczną w Prudniku, z panią dyrektor podpiszemy za chwilę umowę o współpracy wolontariackiej, która no, oby nigdy nie musiała być konsumowana w pełnym zakresie, ponieważ ona nas zabezpiecza, mieszkańców powiatu prudnickiego i nie tylko, w wsparciu w wolontariacie przy uruchamianiu zastępczych miejsc szpitalnych. Cieszymy się, że mamy taką placówkę na naszym terenie. Cieszymy się, że Urząd Marszałkowski i pani dyrektor są otwarci na tego typu współpracę. To pokazuje daleko idącą naszą, myślę, lokalną dojrzałość, że wykorzystujemy wszystkie dostępne środki do tego, aby w przyszłości móc skutecznie pomagać mieszkańcom. A to może z mojej strony tyle. Pani marszałek.
Ja chciałam podziękować pani dyrektor, panu burmistrzowi przede wszystkim za współpracę, za to, że tak jak miasto, gmina Prudnik jest dla ludzi, bo po to zostały powołane. Tak samo Zespół Szkół Medycznych jest dla młodzieży, ale też dla społeczeństwa, bo też i dorosłe osoby się tutaj kształcą. To uczenie odpowiedzialności ludzi za to, co dzieje się dookoła, ale też przygotowywanie do dorosłego życia. Także bardzo dziękuję za tą odpowiedzialność, za uczenie, myślę, nas nawzajem tej wzajemnej współpracy. No i trzymam kciuki za dalszą współpracę. Myślę, że Zespół Szkół Medycznych to szkoła, która bardzo mocno jest wpisana w funkcjonowanie zarówno gminy Prudnik, miasta, ale też całego powiatu, która też swoim zasięgiem obejmuje osoby i gminy spoza powiatu prudnickiego. Niech się dobrze dzieje. Wiadomo, przygotowujemy porozumienie na czasy kryzysu, które zdarzają się coraz częściej. Myślę, że im lepiej będziemy przygotowani, tym lepiej będziemy mogli sobie nawzajem pomagać. Więc wielkie dzięki za Waszą współpracę.
Pani dyrektor.
No ja cóż, zgadzam się z tym wszystkim, co powiedziała pani wicemarszałkini, pan burmistrz i mogę powiedzieć tyle, że bardzo cieszę się z tego porozumienia. Myślę, że wśród naszych uczniów i słuchaczy będzie wielu wolontariuszy, którzy w razie takiej potrzeby będą pracowali. Mogę jeszcze tyle dodać, że taki wolontariat to jest też niezła przepustka na przyszłość, bardzo dobra rekomendacja, zarówno przy rekrutacji na studia, jak i w przyszłej pracy.
Może dwa słowa jeszcze. Tutaj nasz naczelnik Wydziału Zarządzania Kryzysowego, pan Mirosław Banaś. Jak do tego doszło?
Dziękuję bardzo.
Bo to myślę, że też...
Ja chcę zabierać głos, bo dla mnie to jest wielkie przeżycie, bo do tej pory takiej współpracy nigdy nie było między gminą a stricte Zespołem Szkół Medycznych. Co prawda troszeczkę wymusiła na nas sytuacja, mianowicie sytuacja zewnętrzna, która powoduje to, że w jakiś sposób coraz bardziej i coraz lepiej musimy być przygotowani na różnego rodzaju zdarzenia niekontrolowane przez nas. W związku z tym bardzo dziękuję pani dyrektor, że zechciała z nami rozmawiać, że zechciała, podjęła temat. Wręcz powiem szczerze, że byłem pozytywnie zaskoczony reakcją pani dyrektor na odpowiedź na naszą prośbę i myślę, że to nie jest ostatnie porozumienie w zakresie naszej współpracy.
Okej, dziękuję. Jakieś pytania do...
Tak, oczywiście. Panie burmistrzu, co to są te zastępcze miejsca szpitalne? W jaki sposób zostały wyznaczone w Prudniku i do czego zobowiązują władze miejskie?
Zastępcze miejsca szpitalne, to zaskoczony jestem, że pan pyta, bo wszyscy mieszkańcy powinni teoretycznie wiedzieć, bo te zastępcze miejsca szpitalne funkcjonują od dziesięcioleci.
W praktyce, tak?
Są to miejsca, które w sytuacji kryzysowej będą miejscami szpitalnymi. Mamy 30 dni na uruchomienie, jakby powołanie takiego miejsca, 7 dni na uruchomienie, czyli mamy około 37 dni na to, żeby takie miejsce zaczęło funkcjonować w pełnym jakby wymiarze. Takie miejsca w Prudniku są wyznaczone. Nie chcę tu mówić o miejscach, bo niekoniecznie chcemy się chwalić rzeczami, które mają nas zabezpieczać na czas W, czyli wojny. Więc, drodzy Państwo, byliśmy zawsze do tego przygotowani, ale to, co się teraz wydarzyło, to przede wszystkim wsparcie uczniów szkoły medycznej, czyli zespołu szkół medycznych, którzy w razie takiej sytuacji będą wspomagali medyków pracujących w takim miejscu, w tym trudnym, oby nigdy do którego nie doszło czasie. I to jest to novum, że obsada medyczna zawsze w sytuacjach kryzysowych, krytycznych jest uszczuplona, zawsze potrzebuje wsparcia. Mieliśmy przykład choćby pandemii, gdzie widzieliśmy, jak było trudno skompletować medyków do tych szpitali tymczasowych, które gdzieś w Polsce powstawały. Także to nie jest jakby novum, jeżeli chodzi o zastępcze miejsca szpitalne. Niemniej współpraca rozszerzona na pewno jest nowatorska, jeżeli chodzi na pewno o województwo opolskie, to na tą chwilę takich rozwiązań nie praktykowano.
Dużo miejsc władze miejskie mają zapewnić w tych zastępczych miejscach szpitalnych?
120.
120.
120 łóżek w zastępczych miejscach szpitalnych. Są to łóżka dla osób, które będą czekały na ewentualne zabiegi medyczne w Prudnickim Centrum Medycznym, ponieważ Prudnickie Centrum Medyczne jest takim podmiotem jakby prowadzącym zastępcze miejsca szpitalne. Natomiast przygotowanie oczywiście spoczywa na burmistrzu. I są to osoby po zabiegach medycznych, które nie muszą przebywać w szpitalu, a już mogą być, czy jeszcze powinny być pod opieką medyków właśnie w tych zastępczych miejscach szpitalnych. No i osoby, no oby nie było takiej sytuacji, gdzieś przywożone w stanach terminalnych, które już nie będą miały miejsca w szpitalu, a powinny być jeszcze pod opieką lekarską, pielęgniarską.
Czy wiadomo, ile personelu trzeba zapewnić, żeby uruchomić taki w zasadzie oddział szpitalny? Czy...
Tak, wiadomo. Tą ilość personelu medycznego ustalaliśmy wspólnie z kierownikiem zastępczych miejsc szpitalnych, który został wyznaczony przez Prudnickie Centrum Medyczne i zastępcę kierownika, którym jest pan doktor Miełek. W sumie planujemy tam do obsługi tego całego obiektu 3 lekarzy, plus do tego 30 pielęgniarek, no i oczywiście do pomocy wolontariuszy. Mamy na uwadze to, że taki oddział, taki szpital zastępczy pracuje 24 godziny na dobę.
Czy taki obiekt jest wskazany?
Tak.
Jaki to jest obiekt?
No właśnie ze względów, jak to mówię, to nie jest może nie jest to wielka tajemnica, bo do mojego tej wiedzy można dotrzeć, ale Państwa artykuły będą się pojawiały w prasie, a myślę, że ChatGPT niekoniecznie w życiu w rękach nam ludzi nieprzychylnych powinien te informacje z tych materiałów wyciągać, więc nie ułatwiajmy życia potencjalnym naszym przeciwnikom.
Ale zapraszam, zawsze się można dowiedzieć.
Pani dyrektor, jeżeli można, proszę powiedzieć, jakie macie wy możliwości kadrowe w pewnym sensie.
Kadrowe.
Tak, to znaczy ilu uczniów szkoła prowadzi w kierunkach pielęgniarskich, jakie jest zainteresowanie, czy sprawdzaliście, jakie jest zainteresowanie na przykład wolontariatem w takich zastępczych miejscach szpitalnych?
Już odpowiadam na pytanie. Nie kształcimy w kierunkach pielęgniarskich. To jest to, o czym wcześniej mówiła pani wicemarszałkini. U nas nie ma pielęgniarek już, natomiast są inne zawody medyczne. Przede wszystkim opiekun medyczny, opiekunka dziecięca, technik ortopeda, technik masażysta i wiele jeszcze innych z dziedziny tych zawodów socjalnych. Natomiast każdy z tych zawodów ma podstawowe przedmioty związane też z opieką nad chorym i z udzielaniem pierwszej pomocy, więc są to uczniowie i słuchacze bardzo dobrze przygotowani już na dziś dzień do świadczenia takiej pomocy. Poza tym mamy sporą też grupę uczniów i słuchaczy, którzy są świetnie wyszkoleni właśnie w udzielaniu pierwszej pomocy. Zresztą Obstawiamy bardzo często, że tak powiem, różnego rodzaju imprezy, również sportowe, nawet chociażby teraz była sportowa impreza 3 razy Kopa. Nasi uczniowie również tam byli i wspomagali medyków.
Czy nie obawia się Pani, że obywatelska postawa na wypadek jakichś nagłych zdarzeń, tutaj uczniowie, <laughs> słuchacze wasi na pewno
Padli. Nie.
Czy nie w tych młodych ludziach.
odpowiedzą?
Ja myślę, że oni mają dużo entuzjazmu właśnie w sobie.
Nie, nie. Nie, na pewno nie będą takie osoby, które będą bardzo chętne.
Dużo empatii.
My mamy też specyficzną młodzież, która przychodzi do szkoły medycznej, bo to jest, tak, im się chce.
Im się chce.
A ilu mamy uczniów, słuchaczy? W sumie zawsze ponad 200. Myślę, że znajdzie się taka grupa osób, która będzie bardzo chętna. Jeszcze zaznaczam, że tutaj są też brane pod uwagę osoby niepełnoletnie, ale tak jak jest w porozumieniu, takie osoby muszą mieć oczywiście zgodę opiekunów prawnych rodziców.
A tak w skrócie, do czego się zobowiązują strony umowy wzajemnie?
W skrócie, generalnie do wspierania, jeżeli chodzi o zakres czynności, które będą wykonywane, będą ustalane na bieżąco w sytuacji już powołania takiego ZMS-a. I ciężko dzisiaj mówić o dokładnych czynnościach, które te osoby będą wykonywały, ale myślę, że to są czynności pomocowe przy pracy pielęgniarki, bo lekarz raczej będzie korzystał z pomocy pielęgniarki, a tych prac w szpitalu zawsze jest bardzo dużo, więc myślę, że co do wykorzystania w sposób optymalny tych osób nie możemy mieć żadnych wątpliwości, że to nastąpi. Na tym etapie nie ma potrzeby uszczegółowiania.
Ubezpieczenie ubezpieczenie. Ubezpieczenie. Te wszystkie osoby.
Tak, oczywiście one są ubezpieczone, ale nie ma na ten moment potrzeby w sposób bardzo szczegółowy rozpisywać zakresu czynności tych osób, które będą chciały wziąć udział w wsparciu, bo z jednej strony szkoła deklaruje współpracę, chęć współpracy, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że to też od indywidualnych decyzji młodych ludzi będzie ta współpraca zależała i co do ich aktywności. Ja jestem w pełni spokojny, to jest naprawdę inny typ młodzieży, która trafia do szkół medycznych. Są to osoby bardzo empatyczne, są osoby zadaniowe, osoby odpowiedzialne i to gwarantuje, że ten wolontariat na pewno wypali i obyśmy nie musieli z tej formuły korzystać, ale na pewno będziemy jakieś ćwiczenia, jakąś współpracę z Prudnickim Centrum Medycznym. Pani dyrektor będzie w tym zakresie również organizowała po to, żeby nauczyć i wypracować pewne schematy, które sprawdzą się w tej sytuacji już kryzysowej. Tak naprawdę jesteśmy na początku tego wolontariatu. Szkoła medyczna z Prudnickim Centrum Medycznym będzie musiała wypracować modele tej współpracy. Myślę, że to w tym kierunku będzie się rozwijało, ale żeby to się zaczęło rozwijać, to myślę, że to jest dobry początek.
Dziękuję.
Ja tak z ciekawości się jeszcze zapytam, troszeczkę odbiegam od tematu. Kiedyś chyba tak było o powiązanie zawodów medycznych z klasyfikacją wojskową, prawda? Czy tak jest teraz? Czy już nie?
Nie, nie, nie.
Już nie jest. Mhm.
Jeśli chodzi akurat o kształcenie w naszej szkole, to nie. Nie wiem, jak jest tak naprawdę z pielęgniarkami teraz, czy to dalej, czy to obowiązuje, czy nie obowiązuje, nie mam pojęcia w tym momencie.
Tak, obowiązuje. Pielęgniarki są wzywane na kwalifikację wojskową, te, które podlegają obowiązkowi służby wojskowej. Praktycznie wszystkie pielęgniarki są wzywane na kwalifikację wojskową, dostają kategorię zdrowia przydzieloną. Oczywiście niekoniecznie dostają przydziały mobilizacyjne, ale wszystkie pielęgniarki stają do kwalifikacji wojskowej. Właśnie mamy za sobą kwalifikację wojskową, kilka dni temu skończyliśmy, więc na bieżąco jest to.
Czyli w przypadku szkoły tutaj nie ma czegoś takiego.
Nie, to nie obowiązuje.
Mhm.
Na tym poziomie nie obowiązuje, ale faktycznie to były wcześniej jeszcze stare czasy, że tak powiem, za moich czasów, bo ja też podlegałam takiej kwalifikacji wojskowej, a później już nie wiedziałam, czy to cały czas trwało, czy jednak była przerwa.
To jeszcze była komisja wojskowa, teraz kwalifikacja.
Tak, tak, jeszcze komisja wojskowa, tak.
Tak. Teraz nie wydają książeczek wojskowych, a wtedy jeszcze były książeczki wojskowe, więc jakby troszeczkę się zmieniła formuła tego wszystkiego, natomiast zdecydowanie kwalifikacji wojskowej podlegają.
A wtedy były. Tak, zgadza się. Mhm.
Okej. To co? Piszemy.